Hej wszystkim, ja jestem Jaszczur, to jest Pokemon Shield i dzisiaj zobaczymy, co tam u Wooloo, bo minęło trochę czasu. Gdzie go się odbierało? Zaraz tutaj? Nie. Minęło trochę czasu i jestem ciekaw, ile on tam leveli zdobył. Prawdopodobnie dość sporo. Zobaczmy, czy się Pokeball w ogóle połączy. Ojej. Jak widzicie, pomagał mi trochę w Pokemon Go, z czego się ucieszę, bo w sumie zbieram i te Pokestopy i będę mógł sobie te Pokemony wszystkie wysłać, że jak już pełna funkcjonalność Pokemon Home będzie działała. Rare Candies, Ultra Balls, Pokeballs. No okej. Okay. Nie dostał expa? W Let's Go Eevee i Pikachu dostawały expa i w sumie teraz się zdziwiłem, że tego expa tutaj nie ma. Zaraz zobaczymy. Jak widzicie, też troszkę poogarniałem te Pokemony. Nie dostał expa. Czuję się zawiedziony. Mówi się trudno, no ale czuję się zawiedziony, że nie dostał expa. Chciałem mieć już tę wyższą formę Wooloo. No to myślę, że może on tam następnym razem go też wsadzę. No, aczkolwiek dzisiaj już mi się nie chce. Tak czy siak, jak już przeglądamy te Pokemony, ominąłem pewnego gifta wcześniej. Można go dostać w Daycare. Jest to Toxel, on ma wyższą formę Toxtricity, jakoś tak, która ma dwa alternatywne wyglądy zależnie od natury tego Pokemona. I jest to jeden z trzech Pokemonów, który w zasadzie pominąłem. I zaraz ogarniemy sobie jeszcze dwa pozostałe, tak na szybko. Po pierwsze polecimy tutaj z zapowiedzią dodatków do Sword i Shield. Dano aktualizację, w której pojawi w Pokecenter, czy tam nie w Pokecenter, w okolicach stacji pociągów w tym miasteczku tutaj pojawia się pewien Pokemon, którego możemy dostać. Stacja kolejowa była gdzieś tutaj. I chyba musimy wejść na samą stację. Zaraz zobaczymy. O właśnie.
Tutaj mamy tą zapowiedź do dodatku. Dokładniej do pierwszego dodatku, czyli Isle of Armor. Wyspy Zbroi, Wyspy Pancerzy. W sumie ciężko przetłumaczyć to tak, żeby brzmiało sensownie. I jest to Pokémon, którego dostaniemy teraz. Slowpoke, galarski Slowpoke. Dobra, możemy zawalczyć ze Slowpokiem i spróbować go złapać. Z tego co wiem, ten konkretny Slowpoke nie może być shiny, ale można go shiny breedować i nie stanowi to większego problemu, żeby shiny Slowpoke'a ostatecznie mieć. Boję się mu cokolwiek zrobić, bo w zasadzie te wszystkie moje ataki mogą być dla niego za silne. On ma 12 poziom. Rzucę tym Premier Ballem. Jeżeli nie wskoczy w Premier Balla, mam jeszcze te Ultra Balle chyba. Zresztą teraz też z wyprawy z Woolu dostałem. Okej, widzę, że Slowpoke nie protestował. No i dobra. Slowpoke zdobyty. Wyewoluuje on w galarskiego Slowbro lub Slowkinga, zależnie, jeżeli zdobędziemy w danym dodatku odpowiedni przedmiot. I z pomocą tego przedmiotu możemy go wyewoluować. Oczywiście przedmiot jest zależny od samego dodatku. Dla Isle of Armor zdaje się będzie to Slowbro. Dla Crown of Tundra będzie to Slowking. Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak to było. Oczywiście bileciku odpowiedniego nie mamy, także na razie na wyspę się nie dostaniemy. I na razie też nie planuję kupić odpowiedniego bileciku. Za to pojedziemy do Wild Area Station. Bo jest tam jeszcze jeden Pokémon, którego możemy otrzymać, tylko nie jestem pewien kogo. Chyba od tej pary. Na to wychodzi. Jeżeli graliśmy w Pokémon Let's Go Eevee lub Let's Go Pikachu, to dostaniemy maskotkę danej wersji, w którą graliśmy z wersją Gigantamax. O właśnie. I dostajemy Gigantamax Eevee. W przypadku, gdybym miał zapis z Let's Go Pikachu, to dostałbym od tej pani Gigantamax Pikachu.
No i dobra, myślę, że możemy na razie stąd spadać i idziemy zdobyć po prostu kolejną odznakę, bo tak nadrobiłem te stracone Pokemony, a jednocześnie nic nie robię, tylko latam bezsensownie po mapie. Polećmy od razu tutaj. Czeka nas walka z Nessą. Zdaje się Nessą. Wodna liderka. I jeszcze zanim w sumie do niej pójdę, to odłożę te dwa Pokemony do boksu. Jak widzicie, też w tych boksach zrobiłem taki mały porządek. Mniej więcej numerycznie, tak jak w Pokédexie są te Pokemony są teraz tutaj ułożone. No i dobra. Lecimy do... Ach, co tu się dzieje? <laughs> Jeja, ale on tłuściutki. <laughs> Dobra, mamy tutaj króciutką scenkę z tym, że Chairman nie rozpoznaje swojego tego dzieciaka, któremu dał rekomendację. Szczerze, nie dziwi mnie to. Dobra. Radź sobie, dzieciak, i tyle, i poszedł, okej. Okay. Po zdobyciu odznaki możemy pójść z nim na kolację. Jak romantycznie. Tylko wiecie, no, ja mam 10 lat, prawda? Dobra, koniec wygłupów, lecimy do sali, do stadionu w zasadzie, bo tutaj mamy stadiony w Galar, a nie sale treningowe, tak jak w poprzednich grach. Czy coś tutaj dalej jest? Aha, to przejście takie.
Okej, muszę najpierw znaleźć Nessę, żeby wróciła sobie do stadionu. Powiedziała, że bliżej brzegu, czyli pewnie w drugą stronę, ale chcę zobaczyć, co tutaj jest, bo coś się świeci. Full heal. I tutaj mamy stację. Super. Wszędzie możemy dostać się pociągiem i wszędzie możemy dostać się latającą taksówką. Żyć, nie umierać. Tu jest ta restauracja. I widzę latarnię morską, dobra. Okej, tędy chyba się do niej nie dostanę. A tutaj mamy Team Yell, którego nie chce mi się męczyć. I tutaj możemy... Mamy taki mały sklepik, fajnie. Magnes. Zwiększa chyba siłę elektrycznych ataków, jeżeli się nie mylę. I pod latarnią zauważyłem wyższe formy Toxela. To znaczy wyższą formę z dwiema alternatywnymi. Wyższą ewolucję z dwiema alternatywnymi formami, jeżeli dobrze widziałem. Zresztą zaraz podejdziemy i zobaczymy z bliska, jak to wygląda. A nie, to są posągi po prostu, okej. No ale tak te Pokemony właśnie wyglądają. I one niby miały chronić latarnię morską. I tu jest nasza liderka, Nessa. No skąd mogła wiedzieć? Okej, dostaliśmy kartę Nessy. Zobaczymy zaraz, jak ona tam wygląda. I powiedziała nam, że będzie czekała na stadionie. A nie mogła tak od razu po prostu. Ja już nie chcę wpisywać jej imienia w Google. Bo to się skończy tak jak googlowanie Gardevoira. I tak jak googlowanie tej Bea, ta walcząca liderka, która jest w Swordach. To jest trochę straszne, z drugiej strony większość ludzi, o których kojarzę, że grają w Pokémon, to właśnie ludzie dorośli, także przestaje mnie to też dziwić i Fajnie, żeby... To znaczy, wątpię, że Game Freak się jakoś do tego odniesie, ale nawet byłoby ciekawe, jakby to jednak zrobili. I ogólnie sprawdzałem, jak zmienić strój i okazuje się, że można zmienić ten strój, w którym chodzimy sobie normalnie, ale nie można zmienić stroju, w którym jesteśmy na stadionie, więc trochę lipa, bo dali nam opcję wybierania uniformu, ale nie dali nam opcji wybierania uniformu. I jest mi przykro z tego powodu, bo po prostu chciałem właśnie skorzystać z tych innych uniformów, wyglądać troszkę bardziej ciekawie na stadionie w czasie walki. No ale niestety się nie da. Jezu, co tu się dzieje? Dobra, czyli musimy przełączać przyciski i zobaczyć, które te się przełączają i wtedy dostać się dalej. No i oczywiście będziemy walczyć z trenerami. I teraz mnie korci zmienić, ale jednocześnie żaden z moich Pokemonów nie ma przewagi typu. Za to, jeżeli się nie mylę, a mogę się mylić, jaką ty masz umiejętność? Flame Body. Czyli ty nie masz tej fajnej umiejętności, która sprawia, że będziesz szybszy, jak dostaniesz wodnym albo ognistym atakiem. No cóż, jeżeli miałby tą umiejętność, to właśnie zostawiłbym go na pierwszym miejscu, ale teraz myślę, że jednak Corvisquire będzie troszkę lepszym wyborem, bo po prostu nie będzie podatny na wodne ataki. Przynajmniej tak bardzo, jak byłby Carkol. Dobra, tam Tympole pokonany. Mam nadzieję, że z pozostałymi trenerami pójdzie równie szybko. I tak na chwilę zamilkłem, bo w zasadzie nie byłem pewien, co ja tu mogę powiedzieć. No, kopiemy im tyłki i tyle. Widzę więcej przełączników. I teraz się zastanawiam, czy tu był niebieski chyba, tak? Okej. Będziemy musieli tak podwójnie cały czas przełączać, żeby znaleźć odpowiednie przyciski, żeby to... Ejej.
Dobra, możemy tędy przejść. Musimy ją pokonać, przełączyć przycisk, wtedy przełączymy żółty, przełączyć czerwony, wrócić tutaj. Dobra, zobaczmy, co ona ma i też postaram się szybko z nią rozprawić. No to dzisiaj na obiad owoce morza. No okej. Jezu. Ale co tu defensywę zwiększył. I powiedziałbym, że korkisz to też owoce morza, ale on występuje tylko w rzekach i to by nie było zgodne z prawdą w takim wypadku, no ale to tak jak, nie wiem, jedzenie raków, homarów, krewetek rzecznych. Czy homary żyją? Nie, homary chyba są morskie. Chociaż to chyba też zależy od gatunku. Bo coś mi się wydaje, że PETA jakiś tam uśmierciła, chcąc się uratować. Swoją drogą PETA to ciekawy temat. Zrobili grę jakby sugerującą, że Pokemony to takie walki kogutów i zmuszanie ich do walki jest wbrew ich naturze i takie tam. Ratują zwierzęta, które ratują w tak cudowny sposób, że aż żal mi tych zwierzątek się robi. Dobra, ja się muszę zastanowić, jak ja mam tutaj dojść. Gdzie mam dojść? Aha, no to tu jest żółty. Muszę tą trzecią pokonać tak czy siak. Remoraid, rybka, która zmienia się w ośmiorniczkę. Nadal zostajemy w temacie owoców morza. Dziobaj, mój giermku, dziobaj. Poszło szybciej niż myślałem.
No dobra, tu teraz widzę będzie zupa z żółwia, aczkolwiek chyba też zostaniemy przy naszym ptaszku. Mam nadzieję, że pójdzie szybko i sprawnie. To mogło pójść szybciej i sprawniej, ale i tak jest dobrze. Dobra, moja drużyna jest już prawie na 26 poziomie, praktycznie wszyscy. O. Została im tam jedna walka. Coś w ten deseń? Okej, widzę, jak mam to zrobić. Najpierw muszę przełączyć ten czerwony z powrotem. Teraz przełączymy żółty, który odblokuje to przejście na środku. Przełączymy z powrotem czerwony, który odblokuje nam przejście do niebieskiego przycisku i po odblokowaniu niebieskiego dojdziemy spokojnie do Nessy. I to będzie już wsio. Teraz też odblokowaliśmy szybki powrót do sali. Dokładnie. Tutaj ten środkowy był zablokowany cały czas. Więc w razie gdybyśmy chcieli wrócić i uleczyć swoje Pokemony w Pokecentre, to chyba jest taka możliwość w tym momencie. Aczkolwiek nie czuję takiej potrzeby. Podobają mi się te zagadki, przynajmniej ta z owieczkami, ta z rurami tutaj. Nie wiem, jak będzie w kolejnych stadionach. Aczkolwiek właśnie bardzo mi się to podoba, jak to wygląda. No i zaczynamy walkę o kolejną odznakę, drugą już. Szybko nam to poszło. W sumie tak odznaki zaczęliśmy zdobywać w którym 9. odcinku. To już jest 11. Widzę, że tutaj tempo, mimo że na początku się powoli rozwija, to w momencie, gdy już osiągamy jakiś tam punkt, to nie tracimy czasu na jakieś zbędne rzeczy, tylko od razu te odznaki faktycznie zdobywamy jedna po drugiej. Nie wiem, czy to dobre rozwiązanie pod względem fabularnym, jak dla mnie, ale jedziemy z tym koksem i bijemy kolejne rybki.
Dobra, będziemy bić Dynamaxem, już nie chce mi się czekać, aż ona tam wyrzuci tego swojego żółwia wielkiego. Chociaż Dynamax chyba się deaktywuje po 3 turach czy 5. I potem trzeba czekać. Jeżeli nie pamiętam. Już nie pamiętam nic z tej gry. Ja nie grałem chyba tydzień tylko. Dobra, zwiększam sobie statystyki, szybkość, świetnie. Na pewno się przyda, biorąc pod uwagę, że ona ma te wodne Pokemony, one też zazwyczaj są dość szybkie. No właśnie, na przykład teraz to widać. A kolejne Pokemony mogą być jeszcze szybsze. I wszystkie trzy Pokemony mam na 26 levelu. Jeżeli się nie mylę, to po złapaniu tej odznaki będziemy mogli zdobyć Koffinga, którego chcę mieć w swojej drużynie. Bo po prostu zobaczyłem galarskiego Weezinga i się zakochałem. Pokemon jest tak paskudny i tak piękny jednocześnie. Dobra, jak ja ciebie mogę załatwić? Niech będzie ten trochę silniejszy latający atak. Wystarczył. No i Drednaw. Wyższa forma tego żółwika. I on ma Gigantamaxa, jeżeli się nie mylę, więc zobaczymy nową formę nowego, po pierwsze nowego Pokemona, którego wcześniej nie widzieliśmy, jak i jego formę dodatkową, którą jest Gigantamax. Dobra, po trzech turach widzę, że się my odmieniliśmy, więc walka z nim może być lekko problematyczna, aczkolwiek mam nadzieję, że się uda to zrobić. Okej, to on tylko Gigantamax, on tylko Dynamaxował, a nie pokazuje swojego Gigantamaxa. Okej. No, to jest dziwne. Wow. Not very effective.
Max Geyser. Dobra, on mnie tym chyba załatwi. Przeżyłem. Aczkolwiek rozważam w tym momencie zmianę mojego Pokemona. Tylko pytanie, czy ja mogę dokonać więcej niż jednego Dynamaxa w czasie walki? Bo jeżeli nie, no to tak trochę zrypałem. Dobra, użyjmy Power Trip. I kogo by tu użyć? No, boję się, że Carkol będzie bardzo podatny na te wszystkie ataki, więc zostaje Drizzile. Drizzile. Jakkolwiek się to czyta, już zaczynam. Wymyślają takie nazwy, że no, trzeba zgadywać. Dobra, zobaczmy tego Sucker Puncha. Ale to faktycznie był błąd, że zużyłem Dynamaxa na początku walki. Dobra, jej się skończył Dynamax. Świetnie, cieszy mnie to. Bo dużo dłużej bym chyba nie pociągnął w ten sposób. A teraz przynajmniej go trochę mocniej bije. No i dobra, nadzieja została w Carkolu. Bo tylko on jest przy życiu. Ale jednocześnie jest podatny na ataki wodne, więc ta nadzieja jest taka trochę krucha. Mam jednak Ancient Power. Mam nadzieję, że to zadziała. Czemu ja ciągle mówię? Nieważne. Powtarzam się. Może i by zadziałało, gdybym zdążył zadać mu jakiekolwiek obrażenia. Niestety pierwsza porażka na naszym koncie. I poniekąd na własne życzenie. O, no nie fajnie, nie fajnie. Dobrze, ale nasze Pokemony wróciły już do zdrowia.
W sumie uświadomiłem sobie, że też mogłem skorzystać z jakichś przedmiotów dodatkowych leczących. Mam w końcu na przykład Max Revive, Potiony, Super Potiony. No trudno. Żyje się dalej, prawda? Myślę, że drugą próbę dokonamy już w następnym odcinku. I po pokonaniu Nessy od razu też... Aha, to ja jestem tutaj. No to tym bardziej. W następnym odcinku spróbujemy walczyć z Nessą jeszcze raz i od razu udamy się wtedy do tej restauracji z Chairmanem, z panem Rose'em. A na dzisiaj dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia właśnie już niedługo w następnym odcinku. Na razie.